Witam was wszystkich, tu vronek. Zebraliśmy się tutaj, aby zobaczyć kolejny odcinek Arenki. 4-1 w tym momencie aktualny wynik. To już szuka przeciwnika. No a ja muszę wam powiedzieć, że całkiem przyjemnie mi się gra tym Hunterem. Tak nad wyraz przyjemnie. Tak łatwo, łatwo, fajnie, skutecznie przede wszystkim. To w zasadzie najważniejsze, żeby się skutecznie grało. No i też, tak jak mówię właśnie, bardzo tak fajnie, w sensie na luzie sobie pykam, nie? Ach, kurde bele. I jest przeciwnik. Któżeż to? Szaman. Cholera, szaman jest o tyle potężną klasą, że potrafi rzucać mocne spele, płacąc za nie tak jakby w dwóch rundach, nie? No bo overload tak naprawdę sprawia, że on płaci w dwóch rundach. Lecę jako drugi, to w sumie dobrze się składa, bo zabójca z Krukowiska i tundrowy nosorożec na razie znikają. Zamiast tego pieseły i ogr. Dobra, spoko, całkiem fajna ręka. W pierwszej rundzie mam ambitny plan rzucić sobie motyla na stół. Przeciwnika Giermek Argentu. Tundrowy nosorożec wrzucił. Dobra, no to ja wrzucam sobie, tak jak powiedziałem, baśniowego smoka. No i to by było na razie na tyle. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Fajne jest w tym smoku właśnie to, że nie można w niego kastować speli. O, no ale można go pizgnąć burzowiernym toporem na ten przykład oczywiście, <laughs> jak najbardziej. No i to już troszkę psuje plan. Znaczy, z drugiej strony, no i tak miał zadać 3, i tak miał zadać 3. Swoje teoretycznie zrobił. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak strzelić z łuku do przeciwnika, ponieważ niestety moja ręka nie pozwala na w tym momencie jakąś inną akcję. No, ale zadał 3, tak? To jest najważniejsze. Teraz na ten przykład mógłbym pacnąć pieseły. Pytanie tylko brzmi, czy to ma sens. Pewnie, że ma. Hop. Pieseł jeden tu. A drugi pieseł prosto w ziomala, żeby był jeden, właśnie, jedna jednostka, jedna bestia na stole. Ciekawe, co on z tym zrobi. W sensie, jak to zrobi? O, może tak lepiej. Rycerz Wichrogrodu. Kasuje mojego pieseła. No! I za jeszcze jeden we mnie. Dobra. 4 punkty many. O, ta z Dingo. Super. Że ta z Dingo na stół. Jest git. On tu ma 5 obrażeń oczywiście. 2 z burzowiernego, 1 za giermka i 2 za rycerza. Ale będzie musiał, no w zasadzie nic nie poświęci, no bo ten ma boską tarczę, ten ma 4 punkty życia, więc generalnie poświęcać to nic nie poświęci, ale dostanie tak, no w twarz za 3. Zawsze do przodu.
Daj mi jakieś zadanie.
No proszę, poszukiwacz przygód. No, czyli jednak przeciwnik decyduje się na takie zagranie, że wjeżdża czym popadnie we mnie, łącznie ze swoim bohaterem, żeby na koniec rzucić jeszcze znachora na...
Na rycerza. Mhm. Dobra, a u mnie jest 5 many. No i teraz mam tak naprawdę zagwozdkę. Rzucanie zabójczego strzału troszeczkę mija się z celem, bo... Nie no, wrzucam tundrowego grzmotorożca i morduję mu znachora. Koniec rundy. Co prawda mój grzmotorożec jest narażony na śmierć i raczej na pewno umrze. Pytanie tylko, czy od Questing Adventurera, czy jakoś inaczej gość to zrobi. Natomiast trzeba będzie coś wykombinować. No tak to wszedłby Heyman. Heyman? Tak, Lew Bujnogrzywy. No nie pamiętam, kurde, chyba Heyman. W każdym razie Lew Bujnogrzywy by wszedł i już tu troszeczkę pozamiatał, nie? Jak miał szarży, no to generalnie petarda. Ale raczej wątpię, żeby mój tundrowy O, proszę. Teraz przywalił koleś, tak, kasuję mojego. Mhm. No i proszę, i teraz mam zagwozdkę. A mogę liczyć na farta. Dobra, lecimy. Nope, nie mam szczęścia. To co, jeszcze raz? No jeszcze raz. No i nie mam szczęścia. Ani troszkę nie mam szczęścia, niestety. Więc mam wcisk za 7 w tym momencie i to jest straszna bieda. Znaczy za 8, ale za 7 z samego tego capa dużego. A oprócz tego ja nie będę miał jak go skasować w następnej rundzie i to jest straszny ból. Tak na dobrą sprawę, bo nie mam nic, co miałoby 8 punktów. Dobra, wrzucę zabójcę z krukowiska, ok. I tak dostaję wcisk teraz za 8 znowu, ale przynajmniej dowódca rajdu za rundę będzie tutaj mógł wskoczy. No i będę mógł zabić mu tego capa grubego. Bardzo dobre zagranie ze strony przeciwnika. To jest bardzo potężna karta. Owszem, ma aż 3 overload, ale to jest właśnie to. Gość wrzuca kartę za 8 many w piątej rundzie. Nie? No bo w zasadzie tak to wygląda właśnie, nie? Spell power. I chyba sobie jaja robisz. No to grubo. Teraz to jestem tak, że tak powiem, w głębokiej dupie. Jeżeli nie przyjdzie mi coś z tauntem, to będę w bardzo głębokiej dupie. Zobaczmy. I nie ma. Nie ma nic z tauntem. No to w takim razie już mam raczej porobione. Bo mimo, że zabiję mu teraz jednego grubaska. Dobra, to drugiego już nie ma szans. Hop. Hop. No i pograne. No niestety. Kurczę, dwa grube stwory ustawiły gościowi grę. W bardzo dobrym momencie je zagrał. A, pewnie. No, come on. No, w bardzo dobrym momencie zagrał, bo ja w zasadzie zostałem bez kontr. Troszkę się nie poszczęściło z tym Deadly Shotem, no ale to jest właśnie RNG. No i 4-2 już, cholercia. A miało być tak pięknie, nie? Dawaj dalej, dawaj dalej! Nie krępuj się. No to teraz dwie wygrane i będzie ok.
Dwie wygrane i będzie ok. Uuu, coś długo szuka przeciwnika. O, jest, dobra. Znalazło. Już myślałem, że coś się przycięło, że mnie wyrzuci. Ale nie, po prostu nie mogło mi nikogo dobrać. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Bo mogłem znaleźć kogoś, jakiegoś turbokoksa. Dobra, ja zaczynam, tak? No to w takim razie bagienne raptory kapłanka spoko, natomiast ogr z głazograbych na razie nie spoko. I za niego znak łowcy. O kurde, taki znak łowcy to by siadł. Chociaż nie, nic by nie zmienił. No nie, mogłem w sumie wtedy rzucić znak łowcy na chyba sobie jaja Robisza. Zabić tego grubego, wrzucić Knife Jugglera i modlić się na to, żeby ustrzelił właśnie tego gościa. No, trochę słabo. Nie no, wiecie, takie rzeczy się zdarzają. Okej, ja kończę na razie swoją rundę, ponieważ no nie mam co zrobić, nie? Nic za jeden many nie ma. Od przeciwnika za to coin i uwaga, za coinem wchodzi nam uczennica czarownika. Obniżająca koszt zaklęć. Dobra. Kolejny zabójczy strzał u mnie, ale ja wrzucam na razie bagiennego raptora. No i tyle. Bestyjka. Pum, pum, pum. Taki raptorek. Kurde, ze Strangest Horn Valley. Tam było w pigułę tych raptorów cholernych. O, druga uczennica czarownika, proszę. I zabije mi bestię, czy nie? Ty kurde, nie ogarniam tych ludzi czasem, powiem wam szczerze. Jak wrzucę to, to on w to pingnie. A ja nie mam nic innego do zrobienia. Mogę wrzucić kapłankę, ale wtedy ją zabiję. Dobra, jolo. Hop, mordujemy mu ten obniżanie zaklęć. Generalnie to jest karta, która przeciwnikowi daje sporo, więc nie wiem, czemu on ją wrzucił, tylko po... O, dobiorę sobie kartę jeszcze jedną. Nie wiem w sumie za co. Ale masz. Hop. Może coś za jeden many? Nope. Zamrażająca pułapka. Mogłem mu wyciszyć ten miecz. Ha, aby się zdziwił. Komando z Gromgardy. No, proszę. Także w końcu op, znak łowcy tu i komando z Gromgardy. Jeps. Adios, amigos. Znaczy amigo, chyba, bo S to chyba jak jest ich więcej. No, w każdym razie, do widzenia. Kurde, piąta runda, a my jeszcze nawet sobie damage'a nie zadaliśmy. Jaki wstyd. Co tam? Max Dalaranu. Uuu. I pinga w mojego chłopka? Tak jest, w mojego chłopka. Dobra. No to czas na kapłankę Straceńczego Słońca. Hop. Następnie grubiańskiego sierżanta. Hop. 7-2. I zamrażającą pułapkę? Czy strzelać do niego?
Zamrażającą pułapkę. Chcę jak najdłużej mieć tego komandosa Gromgardy tu na stole. Może akurat się uda. A w razie czego mam wybuchowy strzał, więc jeżeli coś by się tu pojawiło takiego nie halo, mam też silensa w ręku, także jest okej. O, Tazdingo od przeciwnika, proszę jak fajnie. I w co mi pingnie? To zasadnicza kwestia jest. Czy będzie kasował? Tak jest, kasuje. O, zamrażająca pułapka. Not today, man, not today. Puf. A, więc pingnął w małego. No, w sumie słuszne wyjście. Tundrowy grzmotorożec. O! Sponio. Taki tundrowy grzmotorożec. Hop. Wjeżdża w Tazdingo razem z kapłaneczką. A ja za 7 znowu w przeciwnika. Jeps. 16 do końca. Prawda, jestem teraz delikatnie rzecz biorąc podatny na AOE. Wszelakie. No, ale i tak mam przewagę. No, tylko kart w ręku mam mniej, to troszkę problem. Ale zobaczymy, może coś się uda tu zaraz wyczarować.
Tak sobie myślę.
No myśl, myśl. Kurde, magii na arenach to jest naprawdę taka ruletka, nie? Może wykręcić taki deck. Fireball, Flame Strike to są mega potężne karty, zwłaszcza jak są w ilościach większych niż dwa, bo to po prostu się człowiek nie spodziewa. A tu, znaczy, albo się nie spodziewa i nagle zdziwienie, albo całą grę spina się i sra, że zaraz będzie drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, nie? Bo czemu nie? Były areny, gdzie chyba Creep wydraftował 7 Flame Strike'ów. No i kurde, bawimy się. O, chydziarz, proszę bardzo, ochydziarz od przeciwnika i protektorka Słonecznej Furii. Dobra. Ja mogę ją wyciszyć, prawda? O! Patrzcie, i to jest całkiem spoko opcja. Więc tak, sową wyciszam mu tego pana, dokładam dowódcę rajdu i wjeżdżam w przeciwnika wszystkim. Hop, hop, zostawiając go na 2 punktach życia. O, takie zagranie. I teraz, tak na dobrą sprawę, te 2 punkty życia, a u mnie 30, no ciężko mu będzie z tego wyjść. Zwłaszcza, że jako Hunter mogę sobie wziąć i strzelić w niego z łuku, tak najzwyczajniej w świecie po prostu.
Więc to, że on tu pomorduje moje stworki, to kompletnie nic nie zmienia. Bo ja po prostu sobie strzelę. I już. Patrzcie, jak grzecznie. A mogłem wybuchowym strzałem pokazać mu, kto tu rządzi, nie? Ale jaki to ma sens. Ważniejsze jest to, że udało się wygrać. I to w całkiem dobrym stylu. Także już jest 5-2. I jadymy dalej. Pum, pum, pum. Nie no, tak naprawdę tak czytam te komentarze i jak ktoś pisze coś mądrego w komentarzach, zwłaszcza dotyczącego moich wyborów na arenie i tak dalej, staram się naprawdę uważnie sobie to przyswajać i stosować się do tego. I powiem szczerze, że to rzeczywiście ma trochę sensu, bo tak naprawdę niedawno była straszna bieda z tymi arenami. Nie wiem, jakaś taka posłucha, gorszy czas po prostu, nie? Gorszy okres. Ale teraz powoli już tak wracam do przynajmniej 5-6 winów na arenę, więc to jest akurat bardzo pozytywne. Dobra, teraz czas na walkę przeciwko Malfurionowi. Ja zaczynam... Dobra, i w tym momencie tak naprawdę niestety muszę się pozbyć wszystkiego. Piesełów, Tazdingo i zabójcy z Krukowiska. Tazdingo jest super kartą i fajnie by było go mieć w ręce, ale nie miałem nic innego na pierwsze rundy. Dalej zresztą tak grubieński sierżant to nie jest to, co chciałbym wrzucać na początek. No ale obawiam się, że wyjścia nie będę miał za bardzo. Zobaczmy. Tak, no niestety nie mam wyjścia. O, witaj. Więc wrzucam sobie zwykłego małego knypka. Poleci coin? Czy nie poleci coin w Hero Power? O, leci coin. Już widzę, że się zbiera do coina. Hop, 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 hop. Jest coin i będzie Hero Power? Tak jest. Już widzę, że rozjechany Hero Powerem. Generalnie o tyle niedobrze, że nie mam nic innego na drugą... Znaczy w ogóle nie mam nic na drugą rundę. Tylko najwyżej se strzelę z łuku do niego. Na trzecią zresztą też nie mam. No to wjazd za dwa i to kurde, szkoda troszkę, bo to jest runda w dupkę. Znaczy nie do końca, ale jednak. Bo gość teraz może wrzucić stworka i zyskać jakąś tam przewagę na stole. To jest troszkę niepokojące. Mistrz miecznictwa. O, proszę. To niespodziewana zaś dopiero karta. Teraz przyszedł pan na drugą rundę, nożownik. Cholera. Mogę wrzucić do... Dobra, wrzucam dowódcę rajdu. Lepiej, żeby coś tu na tym stole było, a zaraz wymyślimy, co dalej. Nożownik spoko, zwłaszcza z takim właśnie lwem. Zginie, to 2 damage'a gdzieś leci. No wiadomo, nożownik ogólnie fest karcioszka, tylko warto by jakoś mieć, że tak powiem, jego użycie. O, grabarz jeszcze od przeciwnika. I niestabilny gul. No to pozdro, hop. Dobra.
I jeszcze damage dla grabarza. Grubo. Okej, to ja w takim razie kill commandem skasuję mu owego grabarza. I to na razie wszystko, co robię. Lepiej, żeby tego capat nie było. Grabarze to wiecie, nigdy nie są mile widziane. Ogrzymak od przeciwnika i znowu wcisk za dwa we mnie. Tak jest. Hop, w co poleci? Okej, w niestabilnego gula. No i teraz mogę tak. Mogę. Jakby to sprytnie zrobić? Zobaczcie, mam 5 punktów many. Mogę na przykład strzelić za 2 w tego gula. No i go dobić potem dowódcą rajdu, cholera. Szkoda troszkę, no ale generalnie chyba nie będzie wyjścia. O, dobra, to najpierw w niego strzelę. Hop, najpierw go stuknę. Potem go dobiję. No niestety jeden po stole, ale gula nie ma. No. Sprawda, znów cholercia przewaga po stronie przeciwnika, jak widać. O, wóz mroźnych wilków od niego, czyli w takim razie za czwórkę we mnie, a za je tak jest. Kasuje mi mojego ziomeczka, dobra. Mam teraz 6 punktów many. No i za owe 6 punktów many ja wrzucę sobie lwa bujnogrzywego. Hop, na stół. Miejmy nadzieję, że on tu coś poniszczy. Znaczy, najważniejsze, żeby on teraz przeżył tą jedną rundę, a potem i nie został wyciszony, a potem to jakoś jeszcze coś się tu wyczaruje, nie? Wiecie, jak jest. O, proszę, chyba sobie jaja robisz. I wjazd zadychę we mnie. Cholera jasna, bardzo źle to wygląda, powiem wam szczerze. O, i to mi daje pewną nadzieję, więc tak, na pewno muszę zagrać sobie tą pułapkę. Następnie nożownika sobie wrzucę na stół. Następnie chyba sobie jaja robisza pojadę. Hop, chłopaki, strzelajcie. Znaczy, chłopie, strzelaj, o, tak miałem powiedzieć. Worgen dywersant. Niedobrze, bo jakby ustrzelił mu tego ogra, to by było super, a tak to nie. No i strzelam w przeciwnika za 2, no tyle no. Więcej na razie nic nie wyczaruję. I to troszkę niedobrze. Dziki ryk od przeciwnika, no świetnie. I to by był mój koniec. Gdyby nie to, że mam pułapkę. I zostanę na 2 punktach życia, co jest akurat dobre. Hop. No, tu mu cofnie na rękę. Jednego gałgana. Ale i tak generalnie rzecz biorąc jest źle. O, Mad Bomber. Poważnie?
No bez kitu, to już jest po prostu... The fuck? Nie wierzę. Yolobomber mnie skasował. No! No, może nie Yolo. Ale jak to tak, no? Gdzie tu sprawiedliwość? Co to za RNG? No i proszę, 5 winów. No dobra, otwieramy. O, kurde. Kasę mi dajcie. A, 50 golda. Pieniądze takie, że no, nie będę tego komentował. Nie lubię dostawać kart na arenie tu, chyba że to złote legendy albo zwykłe legendy. Dobra, czas na boosterek, więc uwaga, zamykam oczy, ostatnio pomogło. No, już słyszę. No, coś. Bo nie mogę sobie trafić. O, coś trafiłem. O. No proszę. No i o, dobra, co my tu mamy? Nakładanie rąk. Chyba miałem jedno, więc jak najbardziej na plus. Poza tym, nie no kurde, epicka karta to już zawsze w cenie. Złoty Eviscerate będzie się pasował, będzie się ładnie prezentował w deku na moim rogaliku. Rozbicie czachy, a wiecie, zawsze, zawsze fajnie, że są dwie, no, inne niż same białe, nie? No więc, nie jest źle, generalnie nie jest źle. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. Już jutro będzie kolejna arena. Tak, od razu mówię, że będzie kolejna arena z tego względu, że chcę jak najwięcej tych arenek zrobić na razie. No ale chyba że pojawi się jakieś ciekawe wyzwanie. Jak się pojawi jakieś ciekawe wyzwanie, to nie będę miał żadnych oporów przed zmontowaniem owego wyzwanka. Także może to Was trochę zachęci. Tak czy inaczej, no właśnie, zapraszam Was na Facebooka do zalajkowania fanpage'a, zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, no i oczywiście zapraszam Was na sam kanał po więcej filmów. Tyle na dziś, trzymajcie się i strzała. Hej!